To jest całkowicie nowa mapa na nowym sezonie Lifesteal rapy kropka p l, na której wprowadzono wiele zmian. A to ja, który właśnie dołączył na serwer. Dobra, ale jakie są nowości? Główną zmianą są poziomy serc. Poziom pierwszy możemy dodawać od jednego w górę serc do dziesięciu. Poziom drugi możemy dodawać od dziesięciu do dziewiętnastu, a poziom trzeci od dwudziestu do trzydziestu. Jednak jak wyglądała moja rozgrywka na samym starcie trzeciego sezonu? Aby się dowiedzieć, oglądaj do samego końca. Jestem. Dobra, zrespiłem się.
Jestem. Spawn szybko, spawn od razu.
Spawn, nie no, zbierzmy najpierw szybko wodę, zbierz sobie trzy drewno i...
Podaj spawn.
Yy, nie, zbierz sobie na...
Ale mapa, mała jest mapa, gościu.
Stary, zbierz sobie tylko trzy patyki. Dobra, to chodź koło... O, widzę cię, siema, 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 jo, dobra.
Ma.
Stary, yy, dobra, poczekaj, ja sobie zrobię tak, patyki, git.
<clears throat>
Dobra, chodź tutaj.
Sklep. Był niedawno.
Ale pod ziemią, czy gdzie widziałeś?
Czekaj, się cały czas.
A gdzie go widziałeś?
Jest w domku.
Idę. O fuck, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Diamentowy, o.
Oła!
O, wow.
Zabije mnie.
Zginąłem. Zabił cię?
Jeszcze nie, uciekam. Zginę. Łódkę ma pewnie, zabił mnie. Co jest? A, typa mam, typa mam.
Nie, nie ma. I też mam.
Co jest?
Dwóch typów.
Zabił mnie, ja nawet nie widziałem, co ma za seta.
Zabijamy.
Zabiłeś?
Zabiłem jednego, mam jeszcze drugiego Steve'ka.
Zabiłeś, brawo, brawo. Stary, ja nie mam nic. Diaks jakiś u mnie. Dobra, dzięki, git. Stary, daj coś, dzięki.
Masz. Siekiera. Tam, tam biegnij.
Nice, brawo, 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 dobra.
Gonili żelaka jakiegoś.
Kurde, nawet nie wiem, kto mnie zabił, jakiś M V P pewnie. Jezu, ale mnie uratował. Chodź, idziemy, wbijamy, wbijamy.
Dobijam go, dobijam go.
Dobrze, brawo, brawo.
Mam serce, uciekam.
Ja żelaka biję.
Dodaję.
Żelaka.
Uciekam, nie uciekaj już.
Uciekamy? Dobra, uciekamy, uciekamy. Ja nie mam łódki.
Ja mam, chodź. Chodź tu.
Dobra, nie wiem, gdzie jesteś.
Dobra, nie, za tobą. Nie uciekamy. Ja mam już dziesięć serc.
Dobra, nie uciekamy, poczekaj, na spokojnie. Ja...
dziesięć serc mam.
dziesięć... Ty dodałeś? Żelak! Zbiorę! Nie zabrałem, zabrałem.
Uważaj.
Uciekam.
Chodź tu.
Mam łódkę, mam łódkę, zabrałem łódkę.
Ja też uciekam.
Jest! Let's go! Mam hełmik dla ciebie, mam hełmik.
Mamy to.
Mam osiem żelaza, zebrałem. Mamy tarczę.
Masz osiem żelaza?
Ma, tak, i mam hełmik dla ciebie.
Kozak. O, gościu, dobra, chodź tam, chodź tam.
Dobra, uciekamy, uciekamy. O Jezu, dobra.
Tam, tam, tam.
O kurde, sektor, koniec sektora.
Chodź tu, tam, tam, na bok, tam zabudowani.
No chill, i na spawna pójdziemy. Albo nie, na spawna nie.
Nie, nie pójdziemy. Na razie nie, chill.
A teraz serce dla mnie trochę zbierzemy.
Jezu, o, o nie, o Jezu.
O Jezu. Dobra, lecimy tu, lecimy tu.
Ja muszę ich wydryblingować, gościu.
Ja lognę chyba, wiesz?
Jak on mi na odległość tak zniszczył łódkę?
Jak on cię uderzył tak?
Niemożliwe, no.
Chłop cheaty ma.
Proszę, knoki połódkę. No oni, niemożliwe, no. Kurde, jakieś cheaty goście mają, no i ja zginąłem.
Kurde, mam dla ciebie siekierkę i hełmik.
Dobra, ale mam dziewięć serc tak.
Masz dziewięć serc, ja mam osiem, więc no.
Żelak, żelak!
Gdzie? Ma, masz hełm, masz hełm, masz to.
Tam, nie, tam! Ta... Wbijam do niego.
Szybko.
Żelok! Hejka! Hejka, misiaczku.
Masz knoka, zaraz ci dam. Nie dam ci, nie, nie dosięgam. Dawaj, hitnij go tylko.
Hitnąłem, hitnąłem, hitnąłem.
Hitnij go. Hitnąłeś? Brawo. Bijem się.
Kryta dostał, dostał kryta! Deda, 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 daj knok, knok.
Hitnij. Masz knoka?
Dzięki. Dostał hita, umiera, umiera, na hita jest.
Dostał.
Ma, ma, ma lawę, ma wszystko.
Dawaj.
Zginie, zginie, zginie.
Dawaj go. Uważaj na lawa, żeby ci nie podpalił. Dawaj, movementuj.
Zabiłem! Let's go, let's go, let's go.
Let's go. Brawo.
Dobra. E, czekaj, teraz tak.
Dasz klatę? Albo i sobie weźmiesz resztę.
Mam serce poziom jeden, ty też coś takiego ci dropiło?
Yy, tak, dodaj to sobie teraz.
Dobra, to dodam.
Będziesz miał dziewięć.
Teraz tak, dobra.
A więc tak, daj mi tarczę na początku, bo ty, ty już masz.
Czekaj, masz coś takiego? E, mam kolejny hełm, ale to odłożę na razie.
O, git. Masz tarczę?
Mam jedną, no. Tylko więc...
A, do jedną, dobra. Ja mam dwa, fra- za- dwa zabój- za zabójstwa.
Dobra, to czekaj. Mam osiem żelaza, zrobię... O, nie! Dedłem. Ja pierdzielę.
Mam twoje buty.
Dobra, git, uciekaj, uciekaj.
Uciekam. Goni mnie.
Łódkę masz?
Nie.
Kurde. O Jezu, dużo tych ludzi z rangami, no.
Dobra. Jest jak normalny Dax. I bijam w niego. Chodź.
Dobra, wbijaj. Robię siekierę szybko. Drewnianą, drewnianą siekierę, za zawsze coś da. Ale idę.
Oła. Pomóż, pomóż.
Idę.
Pomóż, szybko. Dostał kryta. Dostał.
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 Dostał dużo. Uciekaj, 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 uciekaj.
Pomóż.
Uciekaj, uciekaj. O, ma na mnie fokusa, ma na mnie fokusa.
Jem.
Tylko teraz ty... O, nie knokaj go do mnie, nie bij go, nie bij go, bo go do mnie knokniesz. A dobra, poszedł do ciebie.
Ała.
Też uciekaj.
Pomocy. Jedno serce.
Dobra, no, zjedz.
Jedno serce.
Knoknąłem go w drugą stronę, git. Oła, o Jezu, o fuck! Dobra, uciekamy, uciekamy. W inną stronę.
Gonią nas.
Uciekaj. Fuck, koniec sektora.
Ja mówię, ja zmienię sektor.
Ja jestem dead.
Nie goni jeszcze inny.
Ja martwy jestem. Jestem koło ciebie. Nie. Pół serca. <laughs>
Ja uciekłem. Mam itemy.
Siedem serc. Masz itemy?
O.
Dobra, git.
Nie
Następnego dnia postanowiłem spróbować moich sił wraz ze Syśkiem.
Jest chłop.
Hop!
Tutaj.
Jest, jest, jest. Gonię, gonię, gonię. Trafisz, trafisz.
Trafiłem.
Nice, brawo. Kurde, tych pereń. Dobra, trudno, trudno, lecę normalnie. Byś musiał zaraz jeszcze raz chyba strzelić.
Strzelę. Dogoni. Yy, łódka?
Dostał, dostał. Wsiadłem, wsiadłem, wsiadłem.
Brawo, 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 brawo.
Tylko muszę, kurde, żeby on nie płynął cały czas, żeby... Dobrze, git, brawo! Jego łódkę złapałem, mam jego łódkę, jest dobrze.
Idę pomóc, idę pomóc, idę pomóc.
No, git, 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 mam łódkę.
Jestem.
Nice, dobra.
Gapa je.
Gapa, ja? Nie, co on? Może mieć sporo serc. Czekaj, mam łódkę, ja podpłynę do niego.
Dostał. On ma też łódkę.
O kurde. Co jest? Nie mogę go... Nie wiem, co jest? Dobra, możesz wsiąść jak chcesz. O, dobra, sorry, ale zniszczyłem mu, dobra.
Brawo. Dobra, to ja wysiądę.
Dobra, wysiadam.
No jakby tak, albo nie.
No, możesz zabrać łódkę.
Mam, mam, mam.
Dobra, git, git, git. Co on to? Co to było? Aha!
Mam.
Dobra, ja trudno, ja nie wsiadam, ja bokiem pójdę. Możesz strzel... No, strzel, strzel.
Dostał. Co?
Git, git.
Ej, nie dostałem tego logoutu.
Oj, oj, kolega. O, dwóch! Ej, to jest zwykły diaks, zwykły diaks.
Koledzy.
Ale dobra, walić ich, walić ich.
Dobra, to ja biorę tamtego.
No, dojeżdżamy go, dojeżdżamy go, trudno. Dawaj, do, do, dociskamy tego, dociskamy tego. Walić tamtych, a oni cię biją, tamci. Oni cię dociskają, czy jak?
Zabiję.
Nice! Z tego zwykłego diaksa.
Tak.
Dobra, git. Ja gonię tego, tylko ja nie mam łuku, byś musiał... Eee, żeby on nie zlogał.
Lecę, lecę, lecę. Lecę, lecę.
Git. Do przodu i trochę w prawo lecimy.
Dobra.
Za taką kolejną rzeczką. Zaraz go hitnę. Nie, lognął! Przed sentem. Ej, ten drugi do mnie przyszedł. A kuca mi. Ale dobra, on, on, on ma dobry hit, to ja wolę mu kucać, wiesz?
No dobra. Żelazny, żelazny, diaksowy.
Dobra, y, tu skaczemy, dawaj. Przez tą dziurę, dobra?
Trzy, cztery.
Dostał hita, jeden, drugi. Trzech do ma hita, wszyscy hita dostali. Dobra, fokusuję tego tu. Zabiłem.
Brawo. Totem założył.
Dobra, trudno, trudno, bijemy. Mam w kobłębie go.
On ma torcy, torcy, ma torcy. Czekaj, wezmę wodę tylko.
O kurde. Dobra, dostają, dostają dużo.
Padam chyba. Nie, nie, nie.
Padasz?
Spokojnie.
Co ty jadasz? Kom. Zabiłem, zabiłem, zabiłem!
Brawo. Brawo, brawo. Kobłęb, kobłęb.
Git, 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 zaraz zbierzemy. Gdzie ty jesteś? Tu, dobra. Podniosłeś? Podniosłeś. O, sorry. Nie wierzę, strzały gdzieś wywaliłem. Jak podnosiłem itemy.
Mam dużo. Oj.
Ej, kolejny wrócił po itemy! Gapy jakiś podniósł. Zabiłem.
Brawo.
Mamy to, mamy to.
Dobry jest, dobry jest, dobry jest.
Idę pomóc.
Mam, musisz spaść. No proszę cię, poleć. O Jezus.
Kolega jeszcze jeden.
Kolega kolejny? O Jezu.
Co, jak mamy się wywalić, to chociaż te gapy zjem.
Dasz radę, może, nie wiem, ja... Kurde.
Padam. Jeszcze na dół zleciałem.
Kurde. Mi się udało, nie, no nie wierzę. Mam dla ciebie trochę seta z tego typa, w razie czego.
Czy ja mam cztery trzy?
Ja. Mi się udało zabrać, kurde. Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie.
Spróbuj, może jakoś wodą jeszcze wpłyniesz czy coś.
O, w kobłęba wpadłem naszego.
O Jezu.
Padła mi bania.
Fuck.
Totem mi padł.